Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga, ale nie będzie to taki zwykły vlog, ponieważ mamy niedzielę, jest 24 listopada, o ile dobrze liczę, i dzisiaj jadę na Eurowizję Junior do Gliwic, także niesamowicie się cieszę. Bardzo długo czekałam na ten dzień i tak naprawdę od momentu, kiedy dowiedziałam się, że Eurowizja będzie ostatecznie w Gliwicach, ponieważ była jeszcze opcja, że odbędzie się w Gdańsku. Te dwa miasta ze sobą pod koniec konkurowały, to stwierdziłam, że muszę jechać, bo to jest bardzo blisko od Krakowa i może się już taka sytuacja więcej nie powtórzyć. Mam nadzieję, że się powtórzy i tak w ogóle bardzo mocno trzymam kciuki za Wiktorię. Ma moim zdaniem świetną piosenkę, super śpiewa, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymam mocno kciuki i będę kibicować oczywiście już na miejscu. Ale powiem Wam szczerze, że stwierdziłam, że nie można takiej okazji odpuścić i jest to mega wydarzenie w Polsce, także ja już się nie mogę doczekać. No i mamy godzinę mniej więcej 12:30, za chwilkę wyruszamy, dlatego że do Gliwic jest jakaś godzina, półtorej, ale trzeba wziąć pod uwagę, że mogą być korki, mogą być w Gliwicach pozamykane ulice, policja i tak dalej, więc wiecie, nie chcę się po prostu spóźnić i żeby nie było takiej sytuacji, że nas nie wpuszczą. Także za chwilkę wyruszamy, ja się pakuję, no i oczywiście zabieram Was ze sobą, dlatego też w ogóle nagrywam tego vloga, bo stwierdziłam, że fajnie będzie Wam pokazać, jak to wygląda od kulis, jak to wygląda na żywo, także zapraszam Was do oglądania.
Cześć, jesteśmy już na miejscu, jest mega głośno, więc nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. Ale generalnie powiem Wam, że pod względem organizacji naprawdę na plus. Jest bardzo dużo toalet, bardzo dużo szatni. Wszystko super sprawnie póki co idzie. Są też punkty gastronomiczne, także fajnie. Jest też sklep Fanshop, nagrywałam wam chyba jakąś tam przebitkę, więc możecie zobaczyć. Generalnie nie wiem, czy w ogóle cokolwiek słychać, bo naprawdę jest bardzo głośno. Więc zobaczymy, co tam będzie dalej. Mamy godzinę 15 i jakąś godzinę do rozpoczęcia koncertu. Także na razie to tyle tutaj ode mnie. Idę dalej zwiedzać arenę i zobaczymy, co tam jeszcze jest ciekawego. No i za godzinkę startujemy z koncertem.
Kazakhstan receives additional 79 points.
Jezu, słuchajcie, ja normalnie nie wierzę, nie wiem, co powiedzieć. Właśnie wyszliśmy z areny i wygraliśmy i to jest w ogóle jakiś... Po prostu to jest niesamowite. To, co się działo, słuchajcie, na żywo, to była jakaś magia. Ludzie po prostu szaleli, piszczeli. Ja postaram się gdzieś wrzucić filmik, który nagrałam tutaj właśnie jak czytali punktację dla Kazachstanu i w ogóle jestem tak podekscytowana, że no tak się cieszę, nie wiem naprawdę, co powiedzieć. Gratulacje, Wiktoria, byłaś najlepsza, to było coś niesamowitego, naprawdę. Przepiękny występ i w ogóle wsparcie, które było od ludzi na trybunach, to było coś pięknego. Matko, aż muszę ochłonąć trochę i powiem wam więcej, jak dojadę do domu, ale jestem tak szczęśliwa i tak się cieszę. Przepiękny wieczór, po prostu Polska jest naprawdę z ciebie dumna, Wiktoria, mega, dałaś czadu. Idę coś teraz zjeść, nie wiem, pewnie do jakiegoś McDonalda, mega zdrowo, ale w ogóle nieważne to jest, bo słuchajcie, siedziałam cały koncert tak zestresowana, jak to bym, nie wiem, ja miała śpiewać, więc po prostu nie było opcji, żebym cokolwiek przełknęła i jestem teraz, wiecie, mega głodna, bo te emocje tak opadają, więc Matko, ale naprawdę, no tak się cieszę, że byłam tam i że widziałam to na żywo. Wiecie, to są niesamowite przeżycia. Także jestem niesamowicie szczęśliwa, no i co, no i po prostu magia, totalna magia. Moment, który przejdzie do historii, więc coś niesamowitego. Słuchajcie, wróciłam właśnie do domu, przed chwilą dosłownie weszłam i dalej jestem cała w emocjach, ale już jest trochę lepiej. No i powiem Wam, że tak się cieszę, że nagrałam z tego dnia vloga, że będę mieć taką super pamiątkę, historyczny dzień i uwieczniony, więc niesamowicie się cieszę. I tak Wam powiem ogólnie, że mega mnie zaskoczyła organizacja tego całego wydarzenia, dlatego że naprawdę wszystko było super zorganizowane. Było bardzo dużo toalet, punktów gastronomicznych, szatni, tego wszystkiego, więc bardzo sprawnie, wiecie, to wszystko się działo. Także no super, biorąc pod uwagę, że to była impreza na taką ilość ludzi, to naprawdę byłam w szoku. I to samo się tyczy na przykład wjazdu na arenę, czy też wyjazdu. Nie było kompletnie korków, wszystkie samochody były tak kierowane, żeby po prostu każdy mógł spokojnie wyjechać. Więc no, powiem Wam, że mega, mega wydarzenie, mega impreza. Polska pod względem organizacji Eurowizji wydaje mi się, że pobiła wszystkich. Było przepięknie, przepiękna scena, naprawdę przepiękna scena. Jak tam weszłam, to w ogóle się zakochałam od razu w tej scenie. Bardzo fajne wizualizacje do występów, no generalnie wszystko na mega wysokim poziomie. No i to, że wygraliśmy, wiecie co, jak ogłosili te wyniki, jak przyznali punkty Kazachstanowi, to większość ludzi była po prostu zaskoczona, bo nie wiem, może część osób po prostu się nie spodziewała, że wiecie, możemy wygrać drugi raz z rzędu. No i potem wszyscy wstali, bili brawo w ogóle na stojąco i no mega, ja powiem Wam, że się nawet wzruszyłam. Mega przeżycie i było super, no i tak się cieszę, naprawdę. Coś pięknego. Cieszę się, że pojechałam, że udało mi się kupić te bilety, bo naprawdę to był mega hardcore, jeżeli chodzi o kupno biletów, dlatego że one znikały dosłownie w przeciągu kilku minut, zawieszały się serwery, wszystko, ale udało się, byłam, widziałam to na żywo, więc jestem mega szczęśliwa. No i będę się chyba z Wami żegnać, dalej jestem w ogóle w szoku i w emocjach. To był taki pewnie dosyć krótki vlog, nie wiem jeszcze jak on wyjdzie, no ale cieszę się, że nagrywałam dzisiaj, bo to jest naprawdę coś mega fajnego, mega pamiątka na całe życie. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie o łapce w górę, jeżeli filmik Wam się podobał i subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z następnymi filmami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!